Cześć, witam na kanale infouprawa. Pojawił się niespodziewanie spory problem z ogórkami, niektóre praktycznie padły, inne dostały mocno w kość. W tym filmie o tym opowiem, no i co teraz z tym zrobię, co polecam robić dalej. Nieważne, czy wasze ogórki też dostały w kość, czy też nie, bo teraz pielęgnacja jest bardzo istotna. Według mnie bardzo ważny i też bardzo potrzebny filmik, posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów, tym mi bardzo pomagacie. Teraz mam wyprzedaże na wszystkie moje produkty, nawet pięćdziesiąt procent taniej. Zapraszam na infouprawa kropka p l i na Allegro. O ogórkach było niedawno, ale po tym, co teraz się dzieje, no to zdecydowanie warto temat szerzej poruszyć. U nas prawie cały czas pada. Czasami słońce wyjdzie, mam na to nadzieję, no nagrywam ten filmik dwunastego lipca, że dzisiejszy dzień będzie w miarę słoneczny. Ale ogólnie no to to jest bardzo duże zagrożenie chorób, wyszły ślimaki, akurat u nas ich i tak jest mało, ale no na ślimaki też trzeba zwrócić uwagę. No i oprócz tego wszystkiego, praktycznie w połowie lipca było około siedem stopni w nocy. Mówię około, bo to też zależy gdzie. Mamy termometr przy domu, no a na wielkim polu bardziej wieje, no co zimno potęguje. Spójrzcie sobie na ogórki na trzech różnych stanowiskach. Widać tam bardzo dużą różnicę. I tak jak wam już kiedyś mówiłem, ogórki są bardzo wrażliwe nie tylko na przymrozki, ale też na chłody. I te chłody mogą ogórki zniszczyć. Takie wrażliwe są też arbuzy i takie wrażliwe są również melony. Wiadomo, że mamy pomidory, które są wrażliwe na przymrozki, mamy papryki, dynie, cukinie, fasole i inne, ale najbardziej wrażliwe na chłody są tamte trzy warzywa. Okrywanie jednak tych warzyw, w sensie, że no przykrywanie ich agrowłókniną białą przy deszczach i w momencie bardzo dużego zagrożenia chorobami nie miało sensu, bo by to bardzo znacząco zwiększyło prawdopodobieństwo chorób. No chyba, żebym zrobił konstrukcję, no i na to agrowłóknina, czy też na przykład nałożona na nią folia tunelowa. No i żeby one się z tymi ogórkami nie stykały, no to wtedy to jest coś innego. Na ogórkach pojawiły się białe liście. Takie szlaczki to jest efekt atakowania szkodnika o nazwie miniarka. Jak tych szlaczków za wiele nie ma, no to ja się tym nie przejmuję, nie pryskam niczym. To nie jest takie groźne. Natomiast takie białe ślady to jest efekt zimna. Nie jest to mączniak prawdziwy, czy też inna choroba, nie jest to, nie wiem, efekt stosowania oprysków czy coś. To jest ewidentnie efekt tych chłodów. Takie ślady powstały przez chłodne temperatury. No i na takim stanowisku niestety ogórki przez chłody dostały mocno w kość. No i ja wam się chciałem tutaj na filmiku, chciałem zrobić taki filmik, w którym pochwalę się zbiorami. Akurat przez no, dobre kilka godzin wtedy nie padało, to znaczy się yy, zbiory były dziesiątego lipca i jak widać, no piękne zbiory były, mnóstwo ogórków. Już Iwonka zrobiła wczoraj wieczorem słoiki. Ma, będzie tych słoików mnóstwo. I nawet nie wiecie, jak się przedwczoraj cieszyłem z tych zbiorów, bo ogórki to jest moje ulubione w uprawie warzywo i każdy zebrany ogórek to, to było, że wiecie, ja, taka wielka, wielka radość. No i co prawda właśnie nie jest to warzywo najłatwiejsze w uprawie, ale chyba właśnie między innymi przez to tak lubię uprawiać ogórki, bo trzeba nad nimi popracować. I powiem wam tak, Jak warzywo jest ładnie rozrośnięte, jest silne, dobrze odżywione. Powtarzam, ogórki lubią podobne ilości azotu, fosforu i potasu. Dobrze by było, gdyby N P K, jak macie N P K, żeby tego N P K było ponad dziesięć. No to jak jest dobrze odżywione i tak dalej, no to jest bardziej odporny na choroby. Jeszcze lepiej się rozrasta. A jak jest takie, wiecie, no, że jest kiepskie, no to ono choruje, szybko padnie. A przynajmniej jest na to spore prawdopodobieństwo. I jest jeszcze mniej odporny na niskie temperatury, o czym za chwilę. Ale tutaj tak, mamy piękne zbiory. Coś wspaniałego, no że takie właśnie pierwsze, większe zbiory. Teraz ogórki powinny być codziennie i powinno ich być bardzo dużo. No kilogramy codziennie powinniśmy z tych poletek zbierać. Ale teraz ich wzrost został zatrzymany. No dobra, może nie, że zatrzymany, ale zdecydowanie spowolniony. Jak ogórek wejdzie już w taką fazę mocnego wzrostu, jak go podlewamy codziennie, o ile jest taka potrzeba, no bo teraz jak jest wilgoć, jak są deszcze, no to oczywiście nie podlewamy, ale jak ogórek ma odpowiednie warunki do wzrostu, do, do dalszego rozwoju, to w tym okresie on się bardzo rozwija, bardzo szybko. Widać to po ogórkach w tunelu foliowym, które już praktycznie zarosły międzyrzędzia. To są dokładnie te same odmiany, w tym cza-, w tym samym czasie posadzone, wszystko to, to samo, tylko mają osłonę. Wiadomo, że jak jest taki ukrop, taki mocny upał, no to te ogórki, no to wolę mieć bez osłon, ale tam ogórki mają cieplej. Nie są one narażone na taki mocny wiatr, jaki u nas występuje. No są w dużo bardziej kontrolowanych warunkach. No tam to one po prostu tak suną, że ło! No i chłody im tutaj nie zaszkodziły. Zaczynam się rozgadywać, ale no to jest ważny dla mnie temat. Nie zaszkodziły im chłody. Wzrost ich nie został w znaczącym stopniu spowolniony. Tutaj dalsze codzienne plonowanie będzie na dobrym poziomie. Wiadomo, że no lepsze plonowanie będzie, jak będzie słońce, załóżmy te dwadzieścia stopni, dwadzieścia pięć, a nie czternaście. Ale tutaj oceniam, że no jest dosyć dobrze. Naprawdę jest bardzo dobrze. Ogórki gruntowe, które są uprawiane bez osłon, zostały bardzo mocno pokiereszowane. Może na pierwszy rzut oka aż tak tego nie widać, ale no bardzo dostały w kość. Bardzo. One nie padną, no chyba żeby kilka takich nocy było, takich jak były, no to by paść mogły, ale liczę, że no już takich nocy nie będzie. Swoją drogą w połowie lipca, a ja w tym czasie liczę, że no będzie w nocy powyżej dziesięciu stopni, no to to jest no nie do pomyślenia, że jest właśnie taki okres. No i już lepsze dla ogórka warunki będą w poniedziałek czternastego lipca, będzie tak u mnie przynajmniej, mniej więcej dwadzieścia sześć stopni w dzień, piętnaście stopni w nocy, to to już jest bardzo ładnie. I zobaczcie sobie tutaj stanowisko ze zrębkami, ogórki gruntowe, które są ściółkowane zrębkami. Tutaj jest ta moja właśnie uprawa bez przekopywania. Tutaj jest najbardziej wietrznie i od początku ogórki nie mogą się zebrać. Były one sadzone w podobnym czasie co tamte. Różnica no jest ogromna, nie ma co mówić. Ale tutaj na tym stanowisku przy mocnych wiatrach, które potęgują zimno, ogórki mi praktycznie padły. Tutaj należy uznać, że już nic z nich nie będzie i zakończyć ich uprawę. Niestety. To niestety jest właśnie koniec uprawy ogórków gruntowych na tym miejscu. Gdyby one były lepiej rozrośnięte, choćby jak tamte właśnie wcześniej pokazywane, to by takie zimno przetrwały. Co prawda oczywiście też by te ślady białe były mocne, ale by przetrwały. A przy osłabionych ogórkach, no takich jak tu, no to no, no wiecie, że one ledwo co rosną. No one wcześniej były już bliżej padnięcia niż jakiegoś, wiecie, wzrostu.
No to po pierwsze ryzyko padnięcia jest zawsze znacznie większe, jak również, co warto podkreślić, ryzyko zachorowania się znacznie zwiększa. Między innymi ryzyko mączniaka rzekomego. To właśnie jest to, że jak dobrze o ogórka zadbamy, to znacząco zwiększamy prawdopodobieństwo udanej uprawy. A tutaj dobrze o ogórka nie zadbałem, no był tam obornik, był dany poplon, trochę nowej ziemi, ale nie zadbałem przede wszystkim o ochronę przed wiatrem. No na jednej części są zrębki świeże, co jest niekorzystne, to znaczy z tego roku. Na drugiej części są zrębki takie już przerobione, no ale i tak no, nie zadbałem przede wszystkim o ochronę przed wiatrem. Nawet gdybym dał przy tych ogórkach taki parawan metrowy, to to by już wiele dało. Ja na moim poprzednim ogródku, które nazywałem ranczem, tak po prostu je nazwałem, no to miałem taką osłonę dwumetrową, która w, no, w znaczącym stopniu chroniła ogórki przed chłodami i było tak, że ogórki poza tym półtunelem, no jak to też nazywałem, czyli z czterech stron folia tunelowa, ale bez dachu, no to ogórki poza tunelem padły. Raz był taki sezon, a w tym półtunelu no to parę białych śladów i tak poza tym to nic się nie stało. Ale to by trzeba było tutaj mocno przymocować, ja na to nie miałem czasu, to znaczy no, wolałem go poświęcić na coś innego i po prostu też nie miałem na to chęci, żeby na tym stanowisku jakąś osłonę robić. I ogórki spisane są tutaj na straty. I wracając do tego stanowiska, tutaj osłoniłem ogórasy tunelami przed wiatrem. To właśnie z tamtej strony, gdzie są tunele, wiało najwięcej. Nie jest to osłonięcie przed wiatrem takie stuprocentowe, bo te tunele dobrze wtedy, gdyby były bliżej, najlepiej z każdej strony, ale i tak jest to osłonięcie znaczące. No i co teraz z ogórkami? Jak są u Was tak też pokiereszowane, że widzicie, że stanęły ze wzrostem, są białe liście, to polecam oprysk Asahi S L. To jest ten stymulator wzrostu do warunków stresowych, który no w jakiejś części zniweluje ten stres spowodowany temperaturami czy też innymi czynnikami. No i sprawi, że one szybciej zaczną rosnąć. I oczywiście żadne polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. No ale mówiąc dalej, no to przez to też będą mniej narażone na choroby. Czy też jak choroba się pojawi, to lepiej sobie z tą chorobą będą radziły, przynajmniej w początkowej fazie. Przez to zyskamy więcej czasu na reakcję. Ten stymulator wzrostu to nie ma co go porównywać ze środkiem na choroby, to jest zupełnie coś innego. I co do tych chorób, większego zagrożenia chorobami ogórka w tym roku jeszcze nie było. A jak te krzaki są pokiereszowane, to są jeszcze bardziej na te choroby narażone. Obserwujcie wasze ogórki. No najlepiej to by było je zabezpieczyć w jakimś stopniu przed chorobami w tym właśnie momencie, ale to już jest każdego wybór. Był specjalny taki filmik o opryskach ogórków, więc tutaj tylko no po prostu wspomnę, że jest choćby naturalny środek Polyversum W P. Jest to żywy organizm, który chroni strefę korzeniową i naziemną roślin. Można też użyć preparat I F, to jest na bazie jodyny, skrobi i octu. On też jest dosyć dobry, on też ma szansę ochronić ogórki przed chorowaniem, a nawet przy wczesnej fazie chorobę zatrzymać. Są też do wyboru środki chemiczne, jak ProPlant siedemset dwadzieścia dwa S L, każdego to jest wybór. Kiedyś był bardzo dobry też środek o nazwie Infinito sześćset osiemdziesiąt siedem i pół S C. No teraz jest on tylko dla użytkowników profesjonalnych. Drożdże Wam tutaj niestety nie pomogą.
I tak jak tutaj powiedziałem, to jest każdego wybór. Ale ten jeden oprysk to może naprawdę zmienić bardzo dużo sytuację. Na pewno teraz warto wzmocnić ogórki nawozem. Na przykład jest nawóz Substral Magiczna Siła do ogórków, Kristalon zielony i co ważne, nie zaniedbujcie nawożenia azotem, fosforem i potasem, ale nie tylko. Chodzi mi o to, że ogórki potrzebują też azotu latem, a niektórzy myślą, że no tylko bardziej potasu. A teraz po tych deszczach szczególnie jest takie nawożenie potrzebne, bo wasze ogórki przez to mogą mieć niedobory pokarmowe, co może wpłynąć nie tylko na wzrost rośliny, na produkowanie owoców, na zmniejszenie odporności, ale też na to, że te ogórki wyprodukowane przez krzaki będą krzywe, bo ogórki mogą być krzywe między innymi przez niedobory pokarmowe. Tłumaczyłem wam już to na innym filmiku. No i rozgadałem się, ale sporo osób mi zgłasza problemy z ogórkami. U mnie też, no, tak jak widać, problemy występują, no więc warto to było szerzej poruszyć. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.